Dzień dobry. Dziś kolejny dzień na planie. Ach, jak ja to lubię. Yy, dużo osób, duży gwar, wszyscy, wszyscy mówią naraz, każdy czegoś chce, yy, trzeba słuchać yy, wszy-, wszystkich, słyszeć wszystkich, odpowiadać wszystkim, yy, ale to jest naprawdę super, można, mm, nie wiem, m-, m-, ja się ładuję w ten sposób, więc to jest ekstra, bardzo się cieszę, że, że mogę jechać na zdjęcia.
Odcinek cztery, scena pięć A, pięć B. I uwaga. trzy, dwa, jeden i proszę.
No nie dałoby się jakoś bardziej klasycznie?
No wiesz co, jeżeli nie podoba Ci się koktajl z selerem naciowym, bardzo jest za wyrafinowany, to dostaniesz szota.
No i teraz rozmawiamy, szocika poproszę wściekłego psa, tylko bez czaska.
Wczoraj był pierwszy z takiego maratonu czterodniowego. Mm, grały dzieci. Dzieci naprawdę spisały się na medal. Ym, bardzo, bardzo sprawnie to poszło. Yy, skończyliśmy przed czasem. Może dlatego, że to były po prostu fajne dzieci. Nie wiem, dwóch fajnych chłopców grali w szachy, było ekstra.
Go dobrałem kamerę i nie będziemy robić tego pierwszego przejścia.
Yy, no, dziś też mamy w obsadzie nowe, nowych aktorów, nowe twarze. Yy, za chwilę zobaczycie, będzie niespodzianka. Yy, mam nadzieję, że, yy, mam nadzieję, że mnie też jakaś niespodzianka dzisiaj czeka, bo ja lubię niespodzianki.
Co tam masz? Co tam masz?
Słuchaj, to jest nawet dla mnie za dużo, wiesz? Początek od końca drogi, lekarze weterynarii w walce o niepodległość. I jeszcze słuchaj tego. Książka wydaje się taka sama jak poprzednie piętnaście, ale po chwili od zagłębienia się w treści okazuje się zupełnie inna. O co tu chodzi? Ktoś napisał piętnaście książek, ktoś je wydał, ktoś na pewno przeczytał. I ja gratuluję i nawet zazdroszczę, nie wyśmiewam absolutnie. Chociaż swój wolny czas, który mam i który poświęcam na rekuperację, czyli właśnie to, co robię w tym momencie, na regenerację, odzyskiwanie energii, wolałabym przeznaczyć na przeczytanie mm, książek o nieco bardziej e, zachęcających tytułach. A propos tytułów. Dosiadła się do mnie Kasia Sychowicz, którą pewnie znacie jako Kasię Burzyńską, i zapytała mnie o moje ulubione książki. Wymieniłam jej bez zastanowienia trzy tytuły.
I w momencie, kiedy powiedziałam to na głos, to zdałam sobie sprawę z tego, że w każdym z tych tytułów jest ptak. Jakie to tytuły możecie zgadywać, tylko bez głupich żartów proszę, bo ani trzysta sześćdziesiąt pięć twarzy Greya, ani trzysta sześćdziesiąt pięć twarzy Greya powiedziałam? To nie są moje ulubione książki i nie ma tam ptaka w tytule. Trzeba poszukać troszkę dalej. A co przeczytała ostatnio Kasia? Co poleca? Posłuchajcie.
Ostatnio czytałam najnowszą książkę Nosowskiej.
Powrót z bambuko.
Powrót z Bambuko.
No, który rozdział zapamiętałaś najbardziej?
Wiesz co, chyba ten o, o dzieciństwie i o tej tresurze z, z lat naszych dzieciństwa.
Ale o komu- komunii czy nie? Nie.
O Jezu, komunia, no, komunia, tak, tak.
O komunii?
Znaczy, w ogóle podziwiam, że, że to opisała bardzo fajnie, bo myślę, że każdy z nas się gdzieś tam trochę identyfikuje, bo każdy z nas ma taką historię, dokładnie.
Ma taką historię, tak.
Jezu, płakałam czytając to, ale też się śmiałam, no bo to jest super językiem napisane.
No. Tak. A na czym się...
Zanim przeczytałam Nosowską, to przeczytałam najnowszą Halber i Drendę, książkę o miłości.
A, no, no.
I to jest super książka też.
Tak?
Znaczy ja w ogóle uwielbiam Halber.
Tego jeszcze nie. No.
Uwielbiam Gośkę, ona po prostu pisze wspaniale, wspaniale, czyta się to tak.
Ona też przerobiła, co?
Też trochę przerobiła i, i wszystko tam oczywiście opisuje, opowiada, bardzo szczerze, drobiazgowo, szczegółowo.
Przerobiła, no.
Yy, ja bym się chyba nie zdecydowała swojego życia seksualnego tak opisywać, wiesz, <laughs> i wydać to potem.
Nie czytałam tego jeszcze, wiesz, ale też ją szanuję za to, że wiesz, że gdzieś tam pomaga ludziom innym leczyć swoje traumy.
Tak, to prawda, to prawda. I yy, z tą książką jest tak, że zaczynasz ją i tak nagle, Jezu, w ogóle dwie babki rozprawiają, wiesz, o swoich związkach, więc co mnie to obchodzi, nie? W ogóle co mnie to obchodzi? Po czym tak cię wciągają te historie, że nie możesz się oderwać. Ja po raz pierwszy od, nie przesadzę, chyba roku, czytałam książkę do czwartej nad ranem. Musiałam ją skończyć, nie?
O, no.
No, więc fajna bardzo. Um, a teraz jestem na etapie Twardocha. Znaczy zawsze jestem na etapie Twardocha, bo ja kocham Twardocha jako pisarza.
Tak?
To jest chodzący geniusz. To jest y, pisarski geniusz, który jeszcze chodzi po tym świecie, żyje, można go spotkać, to jest w ogóle niesamowite, bo wszyscy inni, których uważam za genialnych, już odeszli. A on jest jeszcze ten, który istnieje i chodzi. To jest super. Yy, I zaczęłam teraz Pokorę, czyli ostatnią książkę. Jeszcze nie mogę się wypowiedzieć, bo za mało przeczytałam.
Dobra, pożegnajcie się, bo z dźwięku nic nie będzie.
Żegnajcie się, bo musimy zaczynać zdjęcie.
Taki wieczorek, proszę bardzo, mikroport do czapeczki. Mikroport do czapeczki. No tak. No ta, na co mam tak właśnie.
A kuku.
A kuku. Matko, taki prześladowca. E, tam prześladowca ciepło ci.
Bonjour. Robię sobie próbę przed dzisiejszym nagraniem. Eee, chciałam powiedzieć, że serial jest o tym, że nie zawsze w życiu trzeba robić to, czego oczekuje od nas świat albo czego świat potrzebuje. Eee, trzeba robić to, co się w życiu kocha i co powoduje, że chce nam się żyć. Eee, dlatego, że świat potrzebuje ludzi, którym chce się żyć i jeżeli już naładujemy się, jak już naładujemy się taką dobrą energią, to warto ją podać dalej yy, tym, którzy jeszcze do tego nie doszli. I tutaj yy, yy, już powinny dalej mówić moje bohaterki.
Wybory, że to wybory tak naprawdę powinny być bardziej świadome. Zaczynamy od jedzenia, od tego, co kupujemy, co ubieramy, no i kończąc też na tym, czym się przemieszczamy.